To jest taka mapa myśli, która pokazuje tematy, którymi się zajmuję aktualnie. I to niebieskie to są rzeczy, którymi zajmuję się w tej chwili. Dzień dobry. Ktoś mi kiedyś powiedział, że poznaj to, co człowiek lubi po tym, co robi w czasie urlopu. Więc... Dziś chciałem Ci powiedzieć o jednej z ważniejszych zasad produktywności, jakie ja stosuję w swoim życiu i które działają perfekcyjnie. Więc numer jeden zasada produktywności, o której już rozmawialiśmy w jednym z pierwszych odcinków, to jest robienie tego, co się lubi. Jeżeli robisz to, co lubisz, to nie masz problemu z tym, żeby się zmotywować do pracy. Po prostu wstajesz z rana i zaczynasz to robić. Żadne triki produktywności wtedy nie są potrzebne, bo wiesz, co chcesz robić i robisz to, co lubisz. Natomiast jest kolejna rzecz bardzo ważna, która trochę w tym pomaga, ale też bez niej moim zdaniem wszystkie inne rzeczy związane z produktywnością nie mają sensu. I ta rzecz znajduje się na tej liście. To listę zrobiłem już kiedyś dawniej. I ta rzecz, o której dzisiaj mówimy, to wycinanie. Doba każdego z nas, kimkolwiek byśmy nie byli, papieżem, prezydentem, pracownikiem w normalnej firmie, ojcem, mężem, córką, zięciem, bratem, rodzicem, piosenkarzem, jest zawsze taka sama. dwadzieścia cztery godziny. Nie ma przebacz, dwadzieścia cztery godziny. Nie ma innej opcji, chyba że o czymś nie wiem. I teraz jakbyśmy <laughs> nie chcieli, zawsze jest jakieś spanie, pewnie mamy jakąś pracę, pewnie spędzamy jakiś czas z rodziną, niektórzy uprawiają sport, niektórzy też coś jedzą, niektórzy spędzają godzinę dziennie oglądając YouTube'a i zajmując się tymi projektami. I, i, i jak, jak dużo by tych zajęć nie było, zawsze to jest dwadzieścia cztery godziny. Czasami spędzamy na YouTube'a dziesięć godzin, a cała reszta to jest zero, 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 zero i znów mamy dwadzieścia cztery godziny. I myślę, że już rozumiesz, do czego zmierzam. Ogólnie cała idea chodzi o to chodzi, żeby dodając nowy projekt, jeżeli mamy, chcemy zrobić coś wspaniałego, czyli projekt, który zmieni świat, projekt, który zmieni świat. Jeżeli chcemy zrobić taki projekt i chcemy przeznaczyć na niego dwie godziny, no to nie ma innej opcji, jak musimy coś uciąć. Więc wróćmy do wersji początkowej. No i chcemy zrobić projekt, który zmieni świat, więc mamy tak naprawdę tylko jedną opcję, bo jeżeli zaczniemy robić te wszystkie rzeczy na odwal, no to po pierwsze, może troszeczkę mniej się odstresujemy oglądając YouTube'a, będziemy jedli w pośpiechu, co wpłynie na nasze zdrowie, będziemy robili mniej sportu, będziemy spędzać mniej czasu z rodziną, będziemy mniej pracować. To nie działa w ten sposób. Opcja, która działa natomiast bardzo dobrze, to jest opcja o nazwie pruning, czyli wycinanie. Czyli jeżeli robimy jakiś projekt, który jest ważny, ale nie jest tak ważny jak ten, który zmieni świat, to go usuwamy z naszego życia. Drugi projekt. Usuwamy.
I ten czas, który odzyskaliśmy z dwóch projektów, czyli dwie godziny dziennie, dodajemy do projektu, który zmieni świat. Natomiast może chcemy spędzać więcej czasu z rodziną, a ten projekt nie jest taki ważny, więc przerzucamy ten czas, zamykamy ten projekt i przerzucamy ten czas na czas z rodziną. Może jeszcze nam brakuje czasu z rodziną, więc okej, co zrobić? O, mamy jeszcze jeden projekt, go wyłączmy. Może jeszcze chcielibyśmy więcej mieć czasu, to może usuńmy też YouTube'a z naszego życia i nie oglądajmy go w ogóle. No dobrze, ale ja chciałbym spędzać z rodziną dziesięć godzin dziennie, to co mam zrobić? No bardzo prosta sprawa, trzeba tak zaprojektować nasze życie, żeby nie dojeżdżać do pracy, żeby jeść razem z rodziną, żeby sport uprawiać razem z rodziną, może żeby jeszcze mniej pracować, czyli znaleźć pracę, która daje nam więcej kasy w mniejszą ilość godzin i pracować tylko cztery godziny. I nagle mamy na rodzinę trzynaście godzin. I tak zazwyczaj ja staram się działać i usuwam z życia rzeczy, które nie są już w tej chwili dla mnie tak ważne, na rzeczy, które są ważne akurat w tej chwili. Więc skąd mam czas na YouTube'a, na rodzinę, na pracę, na rozwijanie różnych innych rzeczy? Stąd oto, że zamykam pewne projekty i różne inne zadania, które robiłem kiedyś, które są może ważne, ale nie są dla mnie już tak ważne w tej chwili. Chciałem pokazać Ci jeszcze jedną ciekawą rzecz, tak oddaliłem, żeby nie było widać napisów. To jest taka mapa myśli, która pokazuje tematy, którymi się zajmuję aktualnie. I to niebieskie to są rzeczy, którymi zajmuję się w tej chwili, które zajmują mi razem z innymi aktywnościami, rodziną, pracą, spaniem dwadzieścia cztery godziny na dobę. I to jest, są YouTube, trzy poziomy, chmurowisko i wszystko dookoła, czyli te wszystkie user grupy i I T Certification Must. I teraz tak, to co jest na zielono to są rzeczy, które bardzo, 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 bardzo chciałbym odpalić i przynajmniej zobaczyć, czy się przyjmą. Są to rzeczy związane z inwestowaniem, z biznesami, z projektami non-profit, wiele różnych ciekawych rzeczy. Chcąc, nie chcąc, doba się nie skaluje i jakbymkolwiek chciał podpalać te projekty, nie mam ich robić kiedy. Więc bardzo mocno pracuję nad tym cały czas, dzień i noc, żeby usuwać ze swojego życia rzeczy, które nie wnoszą mi wartości i które nie przybliżają mnie do zrobienia tych tematów, które są na zielono, a które zajmują mój czas. I tak jak każdy używam social media, oglądam YouTube'a, robię inne dziwne rzeczy, przeglądam strony internetowe i tak dalej, natomiast staram się, żeby było ich jak najmniej. Dlatego w tej chwili mam sześćdziesiąt kanałów na YouTube zasubskrybowanych i tak sobie wchodzę raz na jakiś czas i patrzę, odsubskrybowanie którego kanału nie zmieniłoby zbyt dużo w moim życiu, więc no sobie odsubskrybowuję takie kanały, które nie są dla mnie aż tak bardzo ważne i za dużo nie zmienią w moim życiu. I już cztery mniej. Usuwam na Twitterze osoby, które nie dają mi za dużo wartości albo po prostu nie przybliżają mnie do moich celów. Tym samym mniej informacji, tym samym mniej czasu na przeglądanie Twittera. To samo też robię z Facebookiem, ale nie pokażę Ci dokładnie z kim, ale czasami jak są jakieś osoby, które nie dają mi zbyt dużo wartości albo jest tam za dużo rzeczy negatywnych, to po prostu je usuwam. Klikam albo nie lubię to, albo po prostu wybieram opcję przestań obserwować. To jest dość brutalne, natomiast wszystko po to, żeby jednak Mieć dobrą wartość, a tą złą wartość, która zajmuje czas i psuje nasze myśli, odsuwać całkowicie. To samo jest też z Feedly, czyli takim moim agregatorem nowych wpisów na blogach. Jeżeli po prostu są jakieś wpisy, które no, nie dają mi też zbyt dużo wartości do tego, co robię w tej chwili, to po prostu je usuwam. I tym samym nie mam więcej informacji, tylko mniej informacji i tym samym mniej czasu spędzam na czytaniu tych informacji i miałem więcej czasu na inne rzeczy. I tak y, działa zasada pruningu albo wycinania. Usuwamy projekty, rzeczy i czasami ludzi, którzy nie dają nam wartości, zabierają nam czas, żeby mieć czas na rzeczy, które dają nam wartość i na ludzi, którzy inspirują nam, nas i dają nam więcej wartości. I w temacie usuwania i Facebooka jeszcze jest taka <laughs> jedna ciekawa wtyczka do Chroma, której kiedyś używałem, a już teraz nie używam jej od dość dawna, bo trochę mi głupio było. Się nazywa Kill News Feed. Więc włączamy Kill News Feed. Wchodzimy na Facebooka. Tada! <laughs> Więc można stosować różne zagrywki, żeby też nie tracić czasu na rzeczy, które nam zabierają czas. Jest też taka aplikacja, której używam, się nazywa Self Control i gdy czasami chcę dość ciężko popracować i nie chcę się rozpraszać, to włączam Self Control i to, co robi, to odcina nam całkowicie dostęp do niektórych stron internetowych. I wybieramy sobie zakres czasu, na przykład godzina czterdzieści pięć, go. Podajemy hasło. I gdy teraz chcemy wejść na YouTube'a, żeby obejrzeć naszego ulubionego vlogera, tom, tom, tom. I tak przez godzinę czterdzieści pięć minut. I nie ma tu żadnej magii, po prostu codziennie staramy się usuwać coś z naszego życia. Jedną małą rzecz, jedną osobę na Twitterze, jedno źródło informacji, może telewizor, może inne rzeczy, które nam zabierają czas. I tym samym odzyskujemy te godziny. Nagle jesteśmy zdziwieni, że nagle, o kurde, wieczór, nie mam co robić, jest tyle czasu. Idziemy właśnie z Piotrkiem do hali koszyki, czyli tam, gdzie byliśmy wczoraj, bo spodobały mi się te roboty, które wczoraj oglądałem, więc jedziemy dzisiaj te roboty pooglądać, prawda?
Mhm.
Tak. Najlepiej poświęcony czas. Mimo deszczu wyjazd bardzo udany. Co ci się najbardziej podobało?
No właśnie, mi butelka z tym miastem.
Muszelka z tym miastem. A ja zrobiłem zakupy, czyli prezenty na jutro dla gości, których jutro odwiedzimy. Dobre prezenty. Smaczne prezenty. Mam do ciebie dużą prośbę. Jak następnym razem złapiesz siebie na tym, że będziesz mówił, że nie mam czasu, to, to po prostu się zastanów. Zastanów się na tym, czy tak jest naprawdę, czy po prostu masz tyle rzeczy na głowie, byle jakich, że nie masz czasu na to, co ważne. E, Tylko o to proszę, żebyś zadał sobie pytanie. Ja na przykład mam bardzo dużo czasu, nie na wszystko, ale na to, co naprawdę ważne. I jeżeli jest coś, co mi sprawia przyjemność i jest zgodne z moimi celami, zawsze znajdę na to czas. Choćby się waliło, paliło. A jeżeli już tak się dzieje, że nie znajduję swojego czasu, to y, siadam, analizuję mój dzień i patrzę, co wyrzucić. Czasami trzeba wyrzucić rzecz, która jest też dobra. Po to są priorytety, żeby zawsze zostawało to, co jest na górze, a to na dole odcinało, więc tego, tego ci życzę. A tak swoją drogą to idę właśnie się spotkać z Gutkiem, bo spotykanie się z ludźmi, którzy mnie inspiruje, jest bardzo wysoko na liście moich priorytetów, więc na takie spotkania zawsze jest czas i miejsce.
Ja bardzo dziękuję i życzę panu bardzo miłego dnia i proszę usunąć mój numer z waszej listy. Dziękuję, do widzenia. Tak, to jakiej? A, no widzi.
Do zobaczenia jutro.